Najlepszy champion paru ostatnich patchy, jedyny hero, z którym potrafi grać czekolad, totalny dominator, królowa low elo, ulubiony champion twojej dziewczyny, nic innego jak Ahri. A dzisiaj zobaczymy sobie, jak najlepszy chiński midlaner, czyli Xiaohu, midlaner RNG, drużyny, która ostatnio wygrała LPL-a, a co za tym MSI, RNG zawodnik, Roll, Never Give Up. Dzisiaj zobaczymy sobie, jak on właśnie gra Ahri, jak masakruje przeciwników. Już na start coś, co nam się rzuca, to możemy zobaczyć, że ma on strasznie dużą mapę, no bo ta mapa jest ogromna, o wiele większa niż normalny zawodnik, więc na pewno tutaj na to przykłada dosyć sporo uwagi. Oczywiście standardowo zaczyna z potką, tak jak praktycznie każdy na Ahri. Grasz potkę, grasz Foxfire, czyli W. I zobaczymy, zaczyna od początku. Matchup będzie rozgrywał to matchup na Zoe. Prawdopodobnie ciężko zdobyć priorytet na Zoe na początku, bardzo mocno ona puszuje, no ale tutaj zobaczył, że jest ona daleko, że miał już zwariowane te kurczaki, więc teraz tutaj od razu wleciało parę autoataków. No i to jest to, o czym mówiłem w poprzednim odcinku, jak lasthitować creepy. Zobaczcie, jak sobie pięknie ustawił pierwsze trzy creepy. Także każdego jeden po drugim mógł zlasthitować. No i teraz znowu, wie, że jest tutaj lekko do przodu, ma lekkie prio. Jeżeli Zoe będzie chciała teraz podejść pod tego creepa, no to on już jest przygotowany. Ładnie wysidestepował, no i teraz Zoe nie ma kół, więc podchodzi, próbuje coś grozić. Jeśli nie trafione W, ale trzeba szukać takich rzeczy. Tutaj prawdopodobnie będzie miał pierwszy level 2. W miarę na równo, wziął Q, on to jeszcze odpalił sobie kamerkę, więc szybki multitasking. Tak to jest, jak się streamuje. No, streamowanie nie jest dosyć proste. Jeżeli grasz i streamujesz, to naprawdę musisz mieć niezłą podzielność uwagi. O, no i tutaj co? Zoe z dosyć
傻逼吧！
mocnym rozegraniem. Nie wiem, czy to był Ignite podniesiony z ziemi, czy to Ignite rzucony jej własny, no ale wzięła W, prawdopodobnie wyrolowała tego Ignite'a, więc bardzo dobrze jej się udało, bardzo fajnie tutaj, no ale przychodzi Rek'Sai. No i Rek'Sai robi to, co robi najlepiej. Level 3 gank po całym botside'zie, no i teraz wywołała mocną presję. On tutaj musi sflashować, no i tyle by z tego było. A wave spot bardzo fajny, więc ten gank naprawdę mega, mega fresh, no bo teraz jeszcze tutaj nie daje przejść, więc naprawdę ta Rek'Sai totalnie wygrała właśnie linię. No i co, zbyt dużo tutaj nie musiał robić Xiaohu, po prostu ma lepszego junglera, no. Jego gość jest totalnym szefem. No i teraz zobaczmy, jak tutaj to rozegra. Nie chcę chyba cofnąć, bo ma full manę, a jednak będzie chciał, bo teraz hard przepuszuje. Właśnie tutaj wykorzystał to, że Ahri bardzo fajnie, szybko puszuje. Praktycznie gdyby grał innym czempionem, prawdopodobnie by nie był w stanie tego zrobić. No ale jako że Ahri dwa razy Q i nie ma całego wave'a, to byłem w stanie dopuszować tego wave'a.
我靠，小尴尬，但是还是
Zobaczcie, że on tutaj skraszował ten wave pod towerem, że bardzo szybko, bardzo dużo bije. Zdążył kupić, fajny buy. 700 golda, co mamy, jeżeli mamy 700 golda, najprawdopodobniej lepiej co możemy kupić, no to oczywiście Dark Seal. Dark Seal zawsze na starcie, najlepszy item, jeżeli mamy na całą książkę, prawdopodobnie na każdym czempionie.
这 附 近是接的。
Dark Seal, no i ewentualnie jakiś kryształ, właśnie tak jak tutaj kupił buty, no i można żyć. No to jeszcze z czerwonym trinkietem, od razu zmienił na czerwony trinket. Coś tutaj lubią robić. Przyszedł, zeskautował, no i fajnie, że obronił dla Rek'Sai dżunglę. Nie ma za bardzo po co kontestować creepów, a fajnie tutaj mógł coverować Rek'Sai, no i zagrać właśnie pod nią.
你这 个那这 个
Zwłaszcza że ona tutaj wygrała mu mocno linię.
I tutaj próbuję zniwelować ten push, nie chcę dać się pushować. O to właśnie chodzi w Ahri. Ahri, grając Ahri najprawdopodobniej zawsze chcemy po prostu hard pushować. Po piątym levelu ten wave clear wchodzi na wyższy level, bo wtedy rzucamy już dwa razy Q i nie ma całego wave'a. No i potem na dziewiątym. Na dziewiątym też jest piękna poezja. Bo jedyne, co robimy, no to po prostu rzucamy Q i potem W. Wave znika. No tutaj bardzo krzywo porzucane, no ale udało mu się koniec końców to sfarmić i przepuszować. Nie ma gdzieś Zoe, więc może lekko się obsrała. Próbowała gdzieś tam zejść do topa i teraz zonuję ją. Nie chcę dać jej przejść. Fajnie tutaj to rozegrane, trafione, ale dobry trade. Z jego strony, obita. Nie aż do końca. Tutaj też kryje się za creepami. Fajnie właśnie wokół tego gra, żeby niwelować Zoe. No i to jest coś właśnie, to jest mega ważne w graniu. Żeby zawsze wiedzieć, czego spodziewać się po przeciwnym czempionie. Jak go można ograć. Na przykład gdy gramy na Zoe, to fajnie właśnie gramy wokół creepów, żeby nie dostać bańki.
영혼세계 바깥 구경도.
Tą drogą, gdy na przykład gramy z Ahri, no to nie chcemy stać w creepach. No bo jeżeli będziemy stać w creepach, no to prawdopodobnie Ahri będzie mogła zrobić dwie rzeczy naraz. Czyli tak jak teraz by na przykład tutaj rzucił Q, może spuszować wave'a, no i tym samym też obić przeciwnika. No tutaj musiał sflashować, no bo Wukong wskoczył, jest też w ciężkiej sytuacji, bo nie ma many. Troszkę ją zwaste'ował, bo krzywo rzucał tutaj spellami, zwłaszcza ten charm, który musiał zashitować. Zaraz będzie musiał gdzieś tutaj szukać bazy, ale jest to też Rek'Sai. Zobaczymy, jak teraz będzie grał, bo to jest ciężki moment. Moment, w którym nie do końca mamy jak zrecallować, ale moment, w którym też nie mamy many. No i tutaj akurat z pomocą przychodzi Zoe, która stwierdziła, że no musi zgridować. Zgridować po flasha i się po prostu wywalić. To jest częsty błąd właśnie każdego nowicjusza na Zoe, nawet nie nowicjusza, bardziej już graczy nawet doświadczonych czasami, że po prostu zbyt mocno gridują po te summoner spell na ziemi. Naprawdę. Czasem trzeba dać sobie upuścić. I tutaj ciekawa sztuczka, którą robi, patrzcie, że cofał się, wchodził do bazy i wychodził z bazy i odpalał potkę. Tak, żeby jak najwięcej dostać many, no i jak najszybciej móc wyjść z bazy. Taki tutaj może niuans, taka tutaj lekka sztuczka, no ale pozwala zaoszczędzić z 1-2 sekundy. No a wracając do tej Zoe, no nie warto gridować po to, żeby podnieść każdego summoner spella. Czasem po prostu lepiej go zostawić, a nie przyjąć jakiegoś słabego trade'a, albo nie umrzeć po prostu tak, jak on tutaj zrobił. Czyli elegancko wyłapany charm, full combo, no i to będzie tyle, no. Oj, to jeszcze jest follow-up od Rek'Sai, więc mogą dojechać. No i piękne, piękne zabicie. Gdyby nie ta Rek'Sai, no byłoby ciężko, no bo jednak Ahri to nie jest champion, którym chcemy grać w pojedynkę. Trzeba wziąć pod uwagę to, że Ahri troszkę się już... To już nie jest ta Ahri co kiedyś, co w 2014, gdzie mogłeś sam zabić przeciwnika. Teraz już raczej głównie Ahri opiera się na tym, że no niestety trzeba grać z junglerem, a samemu nic nie jesteście w stanie zrobić. To, co robicie, to po prostu jesteście maszynką do charmowania i setupowania jakichś zagrań.
Wiadomo, oczywiście jak jesteście 30-0, no to prawdopodobnie będziecie mogli one-shotować. No i tutaj też uroki grania w Gaming House'ie chińskim, krzyki z tyłu, no może troszkę rozprasza, no ale niestety takie są uroki bycia prograczem. Dopuszował, fajnie zrekoluje, będzie mógł teraz sobie kupić jeszcze książkę albo kryształ, no i oczywiście ward kontroli. No i znowu wchodzi i wychodzi, odpala potę i wychodzi. Ulala, ale tam się śmieją. No, znowu, zyskasz trochę many, troszkę czasu, no i spoko. Fajnie szybko przeprzęło tego wave'a, więc teraz jak wróci, traci max jednego creepa, więc tyle co nic. I właśnie takich recalli trzeba szukać. To jest coś, co odróżnia właśnie zwykłych graczy od graczy profesjonalnych. To są te recall timingi, no. To nie jest takie trywialne, jak się wydaje. Callowanie to naprawdę ciężka ta strategia. I czasem trzeba po prostu myśleć bardzo do przodu. No i tutaj co, level 7? Znaczy, że rzuca Q i tylnie zostaje na jeden autoatak, ewentualnie na W. Właśnie to chcemy robić grając Ahri. Po prostu tak jak on tutaj. Q, W, przepuszowujemy wave'a. No i teraz będziemy mogli szukać jakichś zagrań gdzieś na side'zie, nietrafiony kanon, coś co się zawsze zdarza. No i tutaj pierwsze co robimy, odpala czerwony, czyści. Może gdzieś jeszcze sam postawi pink warda. O to właśnie chodzi. O to właśnie chodzi, żeby kontrolować wizję. No i potem, żeby przeciwnik miał ciemno. Tutaj nie ma trafionej bańki, więc od razu gdzieś tak wychodzi też przed creepy. Próbuje Zoe zdenyować. Fajnie właśnie wykorzystuje to, że no nie ma idealnej pozycji do tego, że nie ma cooldownów. No i tak tutaj właśnie zdenyował dwa creepy. Dwa creepy, niby nic, ale jednak jest to tam z 30 golda, lekko ponad. No i sam też nie trafił, bo każdego to przystało. Jeszcze tutaj za bardzo nie miał po co puszować, no bo spuszuje, ale no pytanie po co? Jak chcemy spuszować, no to tylko po to, żeby gdzieś potem móc coś poszukać, zrobić jakąś presję, a nie do końca jesteśmy zawsze kiedyś w stanie zrobić presję, jeżeli na przykład nic się nie dzieje na mapie, nikogo nie ma, nie ma żadnego stapu, no bo teraz co? Puszuje, nie rzuci nigdzie czerwonego, nie sprawdzi niczego za bardzo, no a też na topa nie zejdzie, bo na topie go nie ma, na bocie tak samo, tego musiał tutaj zagrać na spokojnie, no ale tutaj dopuszował i fajnie wziął tego wave'a. No i to jest moment, w którym fajnie dopuszować, no bo z jednej strony Zoe się cofnęła, więc gdzieś tam chcemy, żeby straciła jak najwięcej creepów. No i z drugiej strony też to jest idealny spot, żeby się cofnąć po książkę, albo można nawet czegoś poszukać na mapie, ale tutaj cofnięcie wydaje się mega w porządeczku. Cofnie, kupi całą książkę, kupi jakąś kolejną książkę, będą tam gdzieś, żeby lody robić, no bo na Ahri jednak lody to jest kluczowy przedmiot. Głównie o to chodzi, żeby wejść, oblodzić przeciwnikowi, był on trochę gorszej pozycji, no i potem już łatwiej trafić charma o wiele. W międzyczasie wywala się na bocie Renatka.
Dziewiąty level, jest kluczowy moment dla Ahri, no bo już one-shotuje wszystkie creepy z tyłu. I tutaj jest Zoe za ścianą, ale raczej nie dojadam. Chociaż o, pojechała zbyt głęboko. Flash sprokowany. Leci tutaj daleko. No to jest bardzo długi fight, więc tutaj nawet mógł go sam zabić. Jeżeli Ahri bije się w długich fightach, no to nawet coś może zrobić. Ale w krótkich na linii, no już nie ma tego samego burstu. Zobaczcie, jeszcze zapisał 16 mid F, idealnie stajmował, kiedy Zoe będzie miała z powrotem flasha, tak żeby wyjedź i teraz żeby Rek'Sai mogła wokół tego grać. No bo grając Zoe bardzo ciężko się gra w Ahri, no bo rzucacie R-kę do przodu, to zawsze dostaniecie charma, plus wiadomo, ma na was mocny dojazd, no jeżeli przyjdzie jungler, no to jesteście praktycznie zawsze martwi, jeżeli nie macie flasha. Więc naprawdę ciężko pod tym względem się to gra. No i tutaj zobaczcie, Q, nie ma całego wave'a. No i to jest właśnie piękno w Ahri. Dlatego jest taka mocna, bo ten wave clear jest nie z tej ziemi. I niestety trochę mu brakuje, żeby kupić lody. Zobaczymy, czy sprzeda potkę. Oj tak, więc sprzedał potkę bardzo wcześnie. Nie jestem zbyt dużym fanem sprzedawania wcześniej potki, no ale tutaj było to... No musiał to zrobić. No bo jednak Spike na Everfrostie jest o wiele silniejszy. To jest znowu Q i nie ma całego wave'a. I to mimo, że stracił dużo creepów, tak, że po prostu nie trafiał autoatakami, to przez to, że mega dobrze recalluje, no to jednak 106 creepów w 12 minucie jest na jego koncie. Daje mega dobry wynik. No i znowu Q, wave cały przepuszowany, Zoe gdzieś w topside, bot zabity, więc nie ma co tam chodzić. Oj tutaj, <clears throat> próbował coś wynaleźć, niestety nie udało mu się. No znowu, Zoe próbuje zagrać pod to. Oj, dostał tutaj tym. <clears throat> Troszkę niefortunne. A tutaj flash do tyłu. Wszystko jak najdalej się da uciec. No jakoś przeżył. No też wyglądało to mocno niebezpiecznie. Nawet jeszcze jest Rek'Sai, no ta Rek'Sai naprawdę jest całkiem mocna. I całkiem sporo bije. Uj, blisko, żeby dostał tym Puddle Starem. Wave przepuszowany. No i może się udać do bazy.
<clears throat> 他这个睡得挺准。
To jeszcze jest jakaś próba lekkiej podymki. Jest to może lekko ryzykowne, no ale jeżeli Nautilus złapie tej graba i z face tankuje wszystko, no to może nawet to wyjść. No ale niestety, tak to jest, no to jest po prostu cyrk, cyrk na kółkach. Po prostu lepiej, żeby się cofnął i tak to rozegrał. Więc teraz, co może robić? Jeszcze chce zostać, próbuję gdzieś tam zbajtować tą Zoe. Próbuję, moim zdaniem też jest zbędne, no ale tutaj, no, udało się polecieć. No i Rek'Sai dokończyła dzieła zniszczenia. Naprawdę. Pick Zoe w Rek'Sai i Ahri nie jest najświeższy. Granie tutaj jest mega ciężkie, no bo jedna zła R-ka do przodu, od razu nie żyjesz, jesteś bardzo niemobilny, na dwa czempiony z mega mocnym dojazdem, których nie za bardzo da się skajtować. Hextech Alternator kupiony, no bo to jest standardowy build, który chcemy grać na Ahri.
Lody, buty na CD, no i potem Horizon Focus.
1800。
Zapytasz, czemu buty na CD? No na Ahri najlepiej zawsze grać buty na CD, no bo cooldowny są tym, czego potrzebujecie. Bo jeżeli nie jesteście w stanie wykasować 3 razy waszych spelli, no to nie będziecie bić obrażeń. Plus i tak chcemy zawsze grać wokół tego, żeby gdzieś szukać place'ów z R-ką, może jakimś charmem. W ten sposób budować przewagę. Plus penetracja nie jest aż tak dobra, zważając fakt, że mamy true damage na Q i to jest główne miejsce naszych obrażeń. A tutaj jest klasa. PR ma przepuszowane. Dzieje się coś na topie? Zobaczymy, czy zareaguje. Nie spojrzał, nie zauważył. Ale ma tutaj niezły setup do dive'owania. Nie ma za bardzo gdzie roamować, więc po prostu będzie puszował. I właśnie to jest to wykorzystanie tego matchupu. Jedno złe R do przodu. No i po prostu dojazd RK, oblodzenie, charmik, typ nie może się ruszyć. I tak mega szybko kończy się żywot Zoe. Mój tutaj musi uważać na tą serię. No i teraz zobaczmy, jaki będzie chciał mieć plan prawdopodobnie. Top, jest jakaś afera. Nic nie widzimy. Niezbyt patrzy, co się dzieje na mapie. Xiaohu. Nie używa za bardzo F-ki, żeby sprawdzić, co się dzieje. Więc tutaj nie wie, no ale stoi na tym midzie. Stoi na tym midzie i robi to, co najważniejsze, czyli pushuje wave'y. Pushując wave'y, farmiąc, jesteście w drodze do sukcesu. Tutaj jeszcze jakiś szybki recall. Mimo że jest Drake, no ale ta jego drużyna nie chce za bardzo tego kontestować. Nie chcą pod to grać, są w tym momencie o wiele silniejsi. 22 do 7 w killach, Rek'Sai jest przepotężna. Właśnie raczej wokół niej chcą grać, tego żeby brać jak najwięcej killi, towerów i stompować. Drake jest raczej drugim priorytetem tutaj. Tutaj mega poddymione zagranie ze strony kolegi Nautilusa, ale zabił, zabił, nie ma co drążyć tematu. No i tutaj typowo FF od razu widać, jak to jest, nawet w najwyższych rankach zawodnicy nie mają zbyt dobrego mentalu. Jeszcze blue buffik, szybki, szybki blue buff, oblodzenie, żeby mniej dostać obrażeń, no i łatwiej też go skajtować. Można tym oblodzeniem rzucać lewo, prawo, troszkę nim szastać, po 20 sekund cooldownu to tyle co nic. No i nawet jeżeli teraz tutaj oddali tego Drake'a, to nie ma to żadnego znaczenia, ponieważ Rek'Sai wzięła Heralda. No i teraz będą mogli z tym Heraldem skraszować jakiś plate, jakiś tower, wziąć w międzyczasie może jeszcze jakieś kille. <clears throat> No i grać pod to. Bo trzeba tutaj zauważyć, że jeżeli zobaczymy na jego team, to jest on bardzo agresywny. Oni chcą tutaj szukać niezłej afery. Rek'Sai, Ahri, to nie są czempiony, które się super skalują, ale są czempiony, które w mid-game'ie super mogą wyłapywać. Są super mocne.
Więc głównym tutaj zagraniem ich jest to, żeby nie grać może gdzieś tam do jakiegoś late game'u, tylko po prostu teraz, w tym momencie, w którym teraz są, po prostu łapać kille jak szalone i puszczać wszystkie towery. Fajnie stoi tutaj na side'zie, dzieje się coś na midzie, ale ma tutaj wywalone na to. On nie musi nic innego robić, tylko po prostu to, żeby brał jak najwięcej creepów i był sfarmiony i jednocześnie tworzył presję na mapie. A jak będzie trzeba, to to zejdzie tak jak teraz po dopuszowaniu. Zwłaszcza, że tak dominują, bo jeżeli dominujemy, no to musimy atakować z każdego frontu. Żeby przeciwnicy tracili jak najwięcej, jeszcze brać cały ich las. Bo to jest coś, to jest troszkę undervalued. Z jednej strony, że jesteś do przodu, bierzesz wszystkie creepy i zabijasz, ale z drugiej strony musisz jeszcze brać las. No tutaj prosta egzekucja, dojazd, tutaj też gdzieś na kraju zasięgu Zoe, znaczy Zeri. To jest sztuczka, Charm E, podstawowy trik na Ahri. Gdzieś tam jest to wyłapywane. I patrzcie, kolejny charm. On nie rzuca tych charmów w powietrze. Praktycznie każdy trafia. Nie jest to proste, trzeba mieć dosyć duże wyczucie, no i dosyć duży ogar. Ale znowu idzie dopuszować topa, tak żeby cały czas ten top się dopuszował. No bo to jest coś, o czym niektórzy nie wiedzą, ale będąc do przodu, jeszcze tak do przodu jak on jest teraz, creepy jego są silniejsze, więc koniec końców wave'y zawsze będą się puszować gdzieś w jego stronę. I też zobaczcie, że jeszcze w międzyczasie wziął golemy, więc tutaj o to chodzi, żeby jak najwięcej resursów dla przeciwnika wziąć. Nie dość, że crashujemy mu wave'a o tower, no to jeszcze zabierałem mu las. Tutaj mógł kupić Horizon Focusa, ale pokusił się o Mejai'a.
抽 山他就放条，这 C 给
Lekka podymka, zakup mega dobry, ale ryzykowny, bo jeżeli teraz się wywali, to straci 1250 golda. Ale jeżeli złapie killa, to naprawdę tutaj będzie o wiele silniejszy. Jakiś fight. Zobaczymy, czy uda im się ich dogonić. No raczej nie. No i tutaj trochę szkoda, bo przez to traci wave'a na górze. Raczej chcieliby zgarnąć. Ale gdzieś tam będzie musiał się kierować w tamtą stronę. Zoe raczej nie zabije, no bo ta się prawdopodobnie cofnie teraz. No ale kolejne wave'y powinien zgarnąć. Teraz tutaj zobaczył, że już nie ma po co tam iść. Następny wave i tak złapie, więc stwierdzi, że trzeba coś poddymić. Spoko zagranie. W momencie, gdy sami chcemy troszkę przyspieszyć grę, może zdropować jednego, dwa wave'y, a za to spróbować wyłapać jakieś kille.
我操！
Próbować coś innego poddymić.
这一个W 也太痛了吧！
Przez to miałem teraz sprawę na midzie, no i mogą podjąć tego Nashora, raczej po prostu wokół niego stać.
你
Bo to jest taka zagrywka, że nie do końca musimy robić tego Nashora, wystarczy po prostu gdzieś tam się koło niego pokręcimy. No i w ten sposób też forsujemy przeciwnika, żeby do nas podszedł. Wiesz, te fighty to po prostu lata, lata jeden za drugim, resety łapane. No i próba. Próba znalezienia jakiegoś fajnego charma. Tam kryjemy się, Rek'Sai podrzuca, no to już jest łatwy charm do trafienia. No o to tutaj chodzi. Gdzieś tam próba grania na skraju Zoe, czeka z kamerką, żeby przypadkiem nie dostać bombla, bo bombel tutaj grozi śmiercią. Zrobił co trzeba, no i ucieka. Fajne, fajne rozegranie Ahri. Bardziej nie to, że zrobił to jakieś kosmiczne obrażenia, no ale zrobił fajny zamęt. O to chodzi, fajny zamęt w teamfighcie. Tutaj komuś oblodzimy, że nie może się ruszać. Tutaj złapiemy jakiegoś charma. Tutaj zadamy jakieś obrażenia za pół HP.
可以顺踢。
O to właśnie chodzi. No to już jest podejmowany Nashor. Już zbytnio nie ma co. Wzięty Nashor, nie ma co gridować, zwłaszcza że nie chcą zdechnąć. Biorąc pod uwagę, że no ma 18 staków na Medjayu, więc śmierć tutaj raczej nie jest czymś, co by chciał.
喂，
No i tutaj niby jest blue buff, ale co? No, na pewno nie może tego blue buffa teraz wziąć.
你怎么了吗？
Czemu? No bo jest Infernal Drake, jest za nim Bounty, muszę jak najszybciej tam pójść, to wziąć. Co prawda teraz 10 godzin płyję w sklepie, przez to, że gada przez telefon, no ale tak to czasami wygląda.
我那个 是现在在
No idzie na tego blue buffa, bo już raczej ten Drake został oddany. Albo oni go tam wezmą i skolapsują.
忙被 人说。
Ta jego niewiedza, niesprawdzenie, co się dzieje, no i rozkojarzenie przez telefon troszkę sprawiło, że nie był w stanie zagrać zgodnie z tym, co się działo na mapie. No ale tak to wygląda czasem, jak się streamuje. Jak się streamuje, ciężko skupić się na grze i ciężko grać tak, jak gramy normalnie. Też i tak tutaj w miarę dobrze sobie radzi, a on tutaj nie ma ani donate'ów, ani song requesta, ani nie czyta czatu. Na pewno nie jest to stream Wysockiego, łatwo się rozkojarzyć. Tutaj fokus na high gameplayu. No i znowu wchodzi, charmik, setupuje pod drużynę, no i chodzi o to, żeby oni elegancko mogli skończyć co trzeba. No i tutaj znowu latasz, latasz, rzucasz jakieś czarmy, rzucasz jakieś kulki, jakieś oblodzenie. Tyle, żeby tam zadać jakieś obrażenia, no i przede wszystkim wyłapać coś dla drużyny. Setupować im, żeby oni robili łatwe, łatwe oro. Nie ma tu jakiejś super tajnej magii, jest to dosyć proste. Granie Ahri mega, mega schematyczne. Oj, sztuczka, flash E, żeby jeszcze wyłapać Zoe. Już bardziej dla punktu stylu, no bo raczej tą grę i tak skończą.
Ale fajnie, w normalnym scenariuszu mega dobre wyłapanie. No i tak tutaj w ten sposób zhardstompował tą grę. Właśnie fajnie pokazał, jak powinno się wykorzystać Ahri. To, że bierzemy naszego leśnika, gramy razem z nim, setupujemy jakieś kille, gramy również z jego CC-kami, on nam zacznie z CC-ka, my dorzucimy naszego charma, potem dorzucimy full combo, no i teamfighty. To, żeby robić zamęt, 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 jakieś tam obić, tutaj jakiś charmik, oblodzenie. I o to chodzi, kontrola tłumu. No i przede wszystkim na linii cały czas puszować Q, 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 Q. Puszowane, puszowane, no i szukamy jakiejś presji na mieście. No i to tyle w tej grze. Dzięki, że obejrzeliście. Dajcie znać, co myślicie o zawodniku Xiaohu i o czempionie Ahri, czy sobie pogrywacie, czy nie. Bardzo dobry czempion, dużo ma, duże win ratio. Trzymajcie się, cześć, pa!